Cześć, chciałabym Wam dzisiaj pokazać książeczkę w świątecznym klimacie Winter Wonderland, w świątecznym i zimowym jednocześnie. Mam nadzieję, że w tym roku śnieg do nas zawita na święta. Zobaczymy, a tymczasem posłuchajmy. Czyli mamy tutaj krótkie opisy, co się dzieje oraz dźwięk. Jest słownictwo charakterystyczne dla zimowego klimatu, więc to jest też fajne. Jest Snowy Hill, Robin, Frosty i oczywiście świąteczne melodie i odgłosy.